O Śremie wiem na pewno, że był zawsze niezłym miejscem do przeprawy przez Wartę. Pewnie miał znaczenie kształt rzeki w tym miejscu. Warta zmienia swój bieg gwałtownie, odcinając pewien obszar pod kątem prostym, co zapoczątkowało pewnie zainteresowanie tym miejscem jako przeprawą przez rzekę. To śremski rynek dzisiaj. Miłe europejskie miasto, ale nie to interesuje mnie najbardziej. Interesują mnie tamte kamienice.
Pod większością kamienic na rynku w Śremie znajdują się, może źle mówię, że pod większością, pod dużą częścią kamienic na rynku, przepraszam, w Śremie znajdują się gotyckie piwnice. Prawdopodobnie to, co jest pod spodem, jest wiele ciekawsze od tego, co jest na wierzchu. Być może istniały połączenia między tymi piwnicami gotyckimi i być może takim połączeniem był tunel, który łączył kościół pofranciszkański właśnie z rynkiem śremskim.
Od dziesięcioleci albo dawniej krąży po Śremie legenda dotycząca kilkukilometrowego tunelu wydrążonego pod Wartą. Pewnie każdy mieszkaniec Śremu mógłby powiedzieć coś ciekawego na temat podziemnego tunelu.
Udało mi się znaleźć osobę, która posiada informacje na temat domniemanego podziemnego przejścia mieszkańca tutejszej kamienicy, pana Janusza Maciejewskiego. Witam.
Dzień dobry.
Panie Januszu, jakie pan ma informacje na temat podziemnego tunelu?
No wiedza jest taka nie za duża, ale po prostu zasłyszana od starszych osób, gdzie po prostu no, jest taki tunel, był kiedyś, on jest najprawdopodobniej może być zasypany, który prowadzi od kościoła franciszkańskiego aż po kościół klasztorny na Starym Mieście przez rzekę Wartę.
A czy właśnie ten tunel posiadał jakieś odnogi do piwnic kamienic lub podziemi byłego ratusza?
Owszem, tak, są takie odnogi, po prostu jesteśmy tu w tej kamienicy, gdzie akurat taka odnoga po prostu tutaj się znajduje.
Właśnie odnalazłem tę szczelinę w ścianie, która wcześniej była zamurowana i myślę, że to jest właśnie to wejście do tego tunelu, które prowadziło do głównej części łączącej klasztorek z kościołem pofranciszkańskim. Co pan wie na temat tego otworu? Co mógłby mi pan powiedzieć o tym przejściu, komnacie, która się tam znajduje?
Po prostu taki tunel, odnoga chyba tego głównego tunelu, który prowadzi od Franciszka do klasztornego tego po prostu kościoła. Z kolegami żeśmy tu buszowali nieraz w tych po prostu tych tunelach. Taki po prostu znaleźliśmy, to tak się nazywa, no bo jak to powiedzieć, sztylet taki, nie wiem, po jakimś tam żołnierza czy po kimś. No i takie po prostu odnogi, w prawo odnoga jedna, w lewo też odnogi były, po prostu kilka takich odnóg tam było. No i dosyć głęboki. Z cegły murowanej, no i sklepienia łukowe. Z jednej strony i z drugiej.
Czy za młodu doszedł pan do końca tego tunelu?
No do końca tam żeśmy nie dochodzili, bo już tam było zamurowane. A po prostu no i trochę w strachu. No tego też nie mogę powiedzieć, ale możliwe, że ktoś był taki, który tam się może dalej gdzieś zagłębia w ten tunel, a ja tego nie wiem.
Tunel miał prowadzić z kościoła pofranciszkańskiego do innego kościoła pofranciszkańskiego, ale znajdującego się na lewym brzegu Warty. Tak zwany klasztorek również był przez pewien czas siedzibą franciszkanów, wcześniej jednak i pewnie zanim Śrem przeniósł się na swój prawy brzeg. Trudno się w tym połapać, bo Śrem przenosił się z jednego brzegu Warty na drugi kilka razy. Najstarsze ślady pochodzą ze wzniesienia, na którym obecnie funkcjonuje cmentarz komunalny. Podobno miała się tam znajdować osada 4000 lat temu.
Na lewym brzegu rzeki odkrywano także ślady kultury łużyckiej, więc około 500 lat przed naszą erą. Tyle o starożytności, przejdźmy teraz do średniowiecza. Prawdopodobnie w X wieku powstał na prawym brzegu gród, który pełnił funkcję strażniczą przy przeprawie przez Wartę. Później zaczęła się kształtować osada dla odmiany na lewym brzegu Warty. To miejsce nazywano Starym Miastem. Dzisiaj młodzi ludzie mówią Stare Miasto, określając prawobrzeżną część Śremu, gdzie miasto przeniosło się jednak później i w której znajduje się obecny rynek. Niezłe zamieszanie, bo za parę lat nikt już nie będzie wiedział, która część tak naprawdę jest Starym Miastem. A mnie interesuje to ostatnie przeniesienie miasta, bo zanim do niego doszło, Franciszkanie mieli swoją siedzibę w obecnym klasztorku na lewym brzegu, a później przenieśli się do obecnego kościoła pofranciszkańskiego na prawym brzegu. Legenda głosi, że podwarciański tunel łączył te dwa miejsca.
Sprawa <clears throat> legendy związanej właśnie z tunelem pod Wartą właściwie jest chyba jedną z najmłodszych legend śremskich. Wśród tych, które w tej chwili są popularne, głównie wśród młodzieży. Ma ona rodowód właściwie z połowy XIX wieku. Początki to budowa gimnazjum w Śremie i w tym czasie, właśnie kiedy robiono wykopy, natrafiono na pewne fragmenty, fundamenty jakiejś budowli. Nie wiadomo, co to było, dlatego że nie zachowały się żadne wzmianki pisane na ten temat. Kolejny inny fragment to ciekawe podziemia, które znajdują się w kościele franciszkańskim. Trzeci to znalezione fundamenty prawdopodobnie gotyckiego ratusza na rynku w Śremie. I ostatni element to są podziemia klasztoru Klarysek, czyli tu, gdzie mamy obecny klasztorek na Starym Mieście. Tam pod kościołem znajdują się, byli przynajmniej, pochowani ostatni jezuici, czyli też mniej więcej to jest około 1860 rok. Jeżeli te wszystkie układanki złączymy, to możemy dojść do wniosku, że tu są podziemia, tam są podziemia i coś te fragmenty może po prostu łączyć.
Od czasów Franciszkanów budynek ten był przebudowywany wielokrotnie. Pierwotnie stał tu drewniany klasztor, a ten budynek powstał na fragmentach wybudowanego kilkaset lat temu kościoła.
Po Franciszkanach stacjonowały tutaj klaryski, a potem jeszcze przez chwilę jezuici. Trudno powiedzieć, ile poziomów piwnic znajduje się tutaj, bo trzeba by przeprowadzić prace archeologiczne i podziurawić te mury. Póki co możemy zerknąć na pierwotne fundamenty, które kryją się pod odnowionym budynkiem. Niestety wygląda na to, że nie uda nam się przedostać do podpiwniczeń. Tunel spod tych zabudowań miałby przebiec w kierunku kościoła pofranciszkańskiego 1300 metrów w linii prostej, ale nie wiadomo, czy tunel nie biegł dłuższą drogą, na przykład podłączając się do systemu piwnic przy obecnym rynku.
Mając lat 9-10, byłem ministrantem. Jako że w kościele franciszkańskim msze odbywały się bardzo rzadko, w tygodniu to był chyba wtorek i czwartek o 7 rano. Kontrola ze strony dorosłych była dosyć, dosyć niewielka, w związku z tym można było sobie dosyć swobodnie oglądać to, co na zapleczu kościoła franciszkańskiego się działo. Jako młody chłopacy próbowaliśmy sprawdzać, czy wejście do podziemi istnieje. Udało się wchodzić w miejsca, gdzie w podziemiach były zamurowane przejścia. Wiem, że przed samym konwiktem było też wejście takie, które było później przykryte metalową płytą, ale na tym te moje bezpośrednie badania tunelu śremskiego się skończyły.